Jest taki jeden wykres, który krąży ostatnio po internecie i możecie być pewni, że Departament Skarbu U S A ma cichą nadzieję, że nikt z nas go do końca nie zrozumie. Bo ten wykres pokazuje coś naprawdę dużego. Wydarzenie ekonomiczne na horyzoncie, które dotknie absolutnie każdego. No to co, przyjrzyjmy się mu z bliska. cztery biliony dolarów. To niewyobrażalna kwota. Ale żeby było jasne, to nie jest cały dług publiczny Stanów Zjednoczonych. O nie, to jest coś, co fachowo nazywa się ścianą zapadalności. Mówiąc prościej, w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku wygasają obligacje skarbowe właśnie na taką kwotę i trzeba będzie je, no cóż, zrefinansować. To jest wyzwanie finansowe na skalę, jakiej jeszcze nie widzieliśmy. Analitycy, cóż, oni nie owijają w bawełnę. Nazywają to wprost. Ogromny niebieski szczyt, ściana długu o wartości czterech bilionów dolarów. To jest po prostu tykająca strukturalna bomba zegarowa. A cały problem polega na tym, że ten dług zaciągnięto lata temu, w zupełnie innym świecie. W świecie, gdzie stopy procentowe były praktycznie zerowe. No dobra, pierwsza myśl, jaka przychodzi do głowy, to yy, tam po prostu dodrukują kasę i po problemie. Ale to jest bardzo, bardzo niebezpieczne uproszczenie. I właśnie to prowadzi nas do absolutnie kluczowego pytania, które sobie dzisiaj zadamy. Żeby to wszystko pojąć, wcale nie trzeba mieć doktoratu z ekonomii. Wystarczy pomyśleć o tym jak o, no właśnie, kredycie hipotecznym, takim na naprawdę dużą skalę. Wyobraźmy sobie taką sytuację. Bierzemy kredyt na mieszkanie, stopy procentowe są super niskie, blisko zera. Myślimy sobie, złoty interes. Ale jest jeden haczyk. Umowa jest tylko na pięć lat. I co się dzieje po tych pięciu latach? Bum, stopy procentowe wystrzeliły w kosmos. I nasza rata, cóż, nie rośnie trochę, ona się podwaja albo potraja. I dokładnie w takiej sytuacji jest teraz rząd Stanów Zjednoczonych, tylko na bilionową skalę. No i mamy zderzenie dwóch światów. Z jednej strony mamy dług zaciągnięty w czasach, gdy pieniądz był praktycznie za darmo, a z drugiej brutalną, nową rzeczywistość, gdzie koszt pieniądza jest ogromny. To się po prostu nie może dobrze skończyć. A skutek tego wszystkiego? Cóż, prognozy mówią, że płatności od odsetek od długu publicznego potroją się. Słyszycie dobrze, potroją. Żeby dać wam perspektywę, już teraz rząd U S A wydaje na same odsetki więcej niż na cały swój budżet obronny. To jest czysta matematyka, od tego nie ma ucieczki, te koszty po prostu eksplodują. Więc kiedy ta ściana długu w końcu nadejdzie, rząd staje przed wyborem między dżumą a cholerą. Opcja pierwsza – zaciskanie pasa. To oznacza wyższe podatki, cięcia wydatków, generalnie gospodarcza katastrofa i polityczne samobójstwo. Opcja druga – włączyć drukarki na pełną moc, a to oznacza zniszczenie wartości dolara i inflację, jakiej dawno nie widzieliśmy. I zgadnijcie, co rządy wybierają w takiej sytuacji? Historia uczy, że zawsze, ale to zawsze wybierają opcję numer dwa. Będą drukować, po prostu muszą.
Okej, czyli wiemy, że drukarki pójdą w ruch. To wydaje się niemal pewne. Ale cała zagadka tkwi w tym, co wydarzy się, zanim to nastąpi. I tutaj na scenę wchodzi pewna bardzo ważna i trochę przewrotna teoria. Nazywa się ją teorią dolarowego koktajlu mlecznego. I o co w niej chodzi? W największym skrócie, kiedy na świecie zaczyna się dziać źle, kiedy wybucha panika, cały globalny kapitał zadaje sobie jedno pytanie. Gdzie uciekać? Gdzie moje pieniądze będą najbezpieczniejsze? I ta teoria mówi, że pomimo wszystkich problemów Ameryki, odpowiedzią wciąż jest dolar. Jest takie świetne powiedzenie, które idealnie to obrazuje. Stany Zjednoczone to najczystsza koszula w koszu na brudną bieliznę. Może i sama jest trochę przybrudzona, ale w porównaniu z resztą wygląda najlepiej. I dlatego właśnie tam płynie kapitał w czasach kryzysu.
I pomyślmy o konsekwencjach. Kiedy miliardy, a nawet biliony uciekają z giełd na całym świecie, z nieruchomości, z kryptowalut i lądują w dolarze, to dolar zaczyna działać jak gigantyczny odkurzacz. Wsysa całą płynność z globalnego systemu. A co się wtedy dzieje? Dolar gwałtownie drożeje, a wszystko inne leci na łeb na szyję. I to jest kluczowy element układanki.
No, no dobrze. Mamy więc dwa potężne czynniki: nadchodzącą ścianę długu i teorię dolarowego koktajlu. Jak to się wszystko może potoczyć? Zasadniczo rysują się przed nami trzy główne i bardzo różne scenariusze.
Zacznijmy od pierwszego. Kryzys płynności. To jest opcja, o której mało kto myśli, a która może być absolutnie dewastująca, zwłaszcza dla tych, którzy grają na kredyt.
Jak to działa? Krok po kroku. Rząd U S A musi sprzedać obligacje za biliony dolarów. To zasysa gotówkę z rynku. Jeśli Fed w tym momencie nie włączy drukarek, to nagle zaczyna brakować dolarów w systemie. I co wtedy? Odpala się nasz dolarowy koktajl. Cały świat rzuca się na dolary, ich cena rośnie, a giełdy nieruchomości, krypto, wszystko się załamuje. I to wszystko dzieje się przed tym, jak Fed w ogóle pomyśli o drukowaniu.
Druga opcja to niestety globalny konflikt. To taki dziki scenariusz, nieprzewidywalna karta, która wywraca stolik i kompletnie zmienia zasady gry.
Historia pokazuje, że gdy wybucha duża wojna, pierwszą reakcją rynku jest panika i ucieczka do, tak zgadliście, do dolara. Więc znowu dolar rośnie w siłę, a reszta rynków spada. Jaka jest różnica w porównaniu do scenariusza numer jeden? Czas. W przypadku wojny taki krach byłby pewnie bardzo gwałtowny, ale i krótki. Dlaczego? Bo rząd natychmiast, bez zastanowienia, włączyłby drukarki na pełną moc, żeby sfinansować działania wojenne.
No i został nam scenariusz numer trzy, które można nazwać powolnym gotowaniem żaby. I to jest chyba najbardziej prawdopodobna opcja. Taka, w której władze próbują po cichu zarządzić całym tym bałaganem, za kulisami.
I jak to by wyglądało? Fed, doskonale wiedząc, co się święci, działa z wyprzedzeniem. Zaczyna po cichu drukować pieniądze i skupować obligacje rządowe. To się fachowo nazywa kontrolą krzywej dochodowości. Chodzi o to, żeby sztucznie utrzymać niskie stopy procentowe. Efekt? Unikamy spektakularnego krachu, ale płacimy za to cenę w postaci ciągłej, pełzającej inflacji. Ceny aktywów nominalnie rosną, ale siła nabywcza naszych pieniędzy po cichu topnieje. To jest właśnie to słynne gotowanie żaby. Spróbujmy to teraz zebrać w całość. Mamy więc trzy bardzo różne ścieżki. Pierwsza – kryzys płynności, czyli głęboki i prawdopodobnie długi krach. Druga – globalny konflikt, czyli gwałtowny, ale krótki krach. I trzecia, najbardziej prawdopodobna, powolne gotowanie żaby, czyli brak krachu, ale za to ciągła niszcząca inflacja. Jak widać, początkowe skutki dla rynków są w każdym przypadku diametralnie inne.
Okej, to co z tego wszystkiego wynika? Jaki jest wniosek? Czy jest jakiś wspólny mianownik dla tych wszystkich, wydawałoby się, sprzecznych scenariuszy?
Tak, jest. I jest on bardzo prosty. Niezależnie od tego, która droga się zmaterializuje, ostateczny wynik jest zawsze ten sam. Będą drukować pieniądze. Masę pieniędzy. Ta ściana długu to w zasadzie matematyczny dowód na to, że kolejna gigantyczna fala dodruku nadchodzi. To nie jest pytanie czy, tylko kiedy.
Jaka więc może być strategia w obliczu tego wszystkiego? Wygląda na to, że kluczowe jest, aby przetrwać pierwszą, burzliwą fazę, żeby móc skorzystać na tej ostatniej, czyli na dodruku. A jak przetrwać? Dwie podstawowe zasady. Po pierwsze, absolutnie unikać dźwigni finansowej, czyli kredytów. W scenariuszu kryzysu płynności to prosta droga do bankructwa. Po drugie, trzeba dokładnie wiedzieć, co się posiada i kto tak naprawdę ma nad tym kontrolę. To jest absolutnie fundamentalne.
I to prowadzi nas do ostatniego, kluczowego pytania. Skoro wiemy, jaki będzie finał tej historii, czyli potężny dodruk, to jak mądrze przygotować się na to, co nadejdzie po drodze? Jak przetrwać początkową burzę, żeby nie utonąć w powodzi, która nieuchronnie po niej nastąpi? Bo to właśnie ten okres przejściowy, pełen sprzecznych sił, jest największym wyzwaniem.